Cześć! Zapraszam Cię do obejrzenia mieszkania, które znajduje się na warszawskim Bródnie. Mieszkanie ma dwa pokoje, salon z kuchnią i sypialnię powierzchni 43 metrów. Zapraszam. Salon ma aneks kuchenny, który jest wykonany na zamówienie pod okiem architekta wnętrz. Zamontowana klimatyzacja. Jest przygotowany kanał pod kable, tak żeby nie zwisały, żeby były estetycznie podłączone pod telewizor. Przechodzimy teraz do sypialni, która jest zaprojektowana w tonacji neutralnej, gotowa i przygotowana do wprowadzenia się przez przyszłych właścicieli. W korytarzu mamy szafę w zabudowie, która jest wykonana na zamówienie, na wymiar. Jesteśmy teraz w łazience. Wszystkie urządzenia są nowe, nieużywane. Łazienka jest przygotowana i zaprojektowana w taki sposób, żeby maksymalnie zwiększyć, żeby maksymalnie wykorzystać potencjał dla relaksu dla przyszłych właścicieli. Położenie mieszkania jest dosyć korzystne. Mamy 3 minutki do